Dzień dobry Państwu. Dzisiaj z nami pani Beata Sulska, naczelniczka Wydziału Społecznego w Bolesławcu. Dzień dobry Pani Beato.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Dzisiaj szkoła w pandemii i moje pierwsze pytanie brzmi, czy to jest Wam pomocne, że rząd trzy dni przed świętami, przed feriami świątecznymi zarządził zamknięcie szkół? Czy to pomaga szkołom?
Pani redaktor, ta informacja dotarła do nas, jak i do wszystkich szkół w Polsce dziewięć dni temu, siódmego stycznia. Pandemia i okres pandemii pozwolił na przygotowanie się do pracy zdalnej nauczycielom i dyrektorom już od wielu, wielu miesięcy. Zatem oczywiście, że jesteśmy zaskoczeni, ale jesteśmy przygotowani. Należy jednak powiedzieć, że oczywiście zaskoczenie jest, z tego względu, że minister edukacji deklarował, że pracy zdalnej nie będzie. Niemniej jednak uwzględniając statutowe, w zasadzie ustawowe założenia dotyczące przerwy świątecznej, mówimy zaledwie o siedmiu dniach pracy zdalnej w ciągu trzech tygodni pracy szkoły w najbliższym czasie.
I to, to w ogóle coś zmieni? To pomoże? To jakoś Was uratuje przed...
To absolutnie nie zmieni. To absolutnie nie zmieni niczego. To w niczym oczywiście nie pomoże, zwłaszcza że mamy teraz okres przedświąteczny i ta kondycja psychospołeczna dzieci, pracowników szkół jest na tyle, myślę, zła, że ten okres pobytu w domu, w tym okresie przedświątecznym, może tylko pozytywnie wpłynąć na ich, na ich kondycję, o której mówię.
No właśnie, to, tam będą bardziej rodzice przeganiać z tym komputerem, bo będą okna myli. Może tak będzie. <laughs> Dobrze, to ja mam pytanie, jak w ogóle radzicie sobie teraz od września, bo takie hybrydowe są nauczania, co by się przydało szkole w pandemii? To wyszło, to stacjonarne nauczanie?
Wyszło stacjonarne nauczanie. Ja muszę powiedzieć, że ten największy kryzys związany z dynamiką zakażenia koronawirusem był spójny z tą dynamiką wzrostu zakażeń w kraju. U nas w Bolesławcu, w naszych szkołach największy wzrost nastąpił w drugiej połowie października i w pierwszych dwóch tygodniach listopada, bo końcówką października ta praca zdalna dotyczyła blisko dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu procent oddziałów, ale ona się stabilizowała i dzisiaj na sto trzynaście oddziałów jeden oddział przebywa na pracy zdalnej, więc można powiedzieć, że, że jesteśmy po tym kryzysie związanym z zdalną nauką w naszych szkołach.
Da, daliście radę, a pytanie o szczepienia. Rok temu, właśnie w styczniu dokładnie, mówiła Pani, że nauczyciele są grupą, która powinna zostać zaszczepiona. Jak wygląda to w Bolesławcu, tak procentowo oczywiście? Fajnie się nauczyciele poszczepili?
Dalej tak uważam, podtrzymuję. Uważam, że szczepienia to jest jedyna forma, która może nas chronić, chronić naszych bliskich, ale przede wszystkim zapewnić nam stacjonarne nauczanie, a o to chodzi tak naprawdę wszystkim, szczególnie dzieciom. Jeżeli mówimy w ogóle o ich kondycji i o zdobywaniu wiedzy. Ten procent wyszczepienia w Bolesławcu nauczycieli jest podobny do wyszczepienia nauczycieli w Polsce. Myślę, że sięga on blisko osiemdziesięciu procent i nauczyciele, tak jak inne grupy, myślę, zawodowe, no nie odbiegają w tych statystykach od pozostałych.
No to osiemdziesiąt procent to jest bardzo, bardzo fajna liczba. A jak z uczniami? Bo z tego, co ja się orientuję, to słabo dzieciaki są poszczepione. Mieliście tam dużo propozycji, żeby szczepić w szkołach, ale to chyba się nie udało.
Jak pani wie, ten okres szczepienia uzależniony od wieku dzieci. Od dzisiaj, od wczoraj chyba, no w zasadzie teraz na dniach umożliwiono szczepienia dzieciom w wieku od pięciu do jedenastu lat. Wcześniej te szczepienia były skierowane do dzieci w wieku lat dwunastu i rzeczywiście były to jednostki. To znaczy my nie mamy wiedzy co do tego, jaka grupa dzieci została wyszczepiona. My natomiast stworzyliśmy takie warunki dzięki pomocy dyrektora szpitala i do szczepień mogło dochodzić na terenie naszych szkół i tak się stało. Mogły się zaszczepić dzieci, rodzice, opiekunowie i osoby najbliższe, ale to były w zasadzie jednostki.
No tutaj jest słabiej. No dobrze, to przejdźmy do egzaminów ósmoklasisty, tych próbnych, które odbywały się w grudniu w różnych terminach, bo to już jest drugi próbny egzamin, w ogóle egzamin ósmoklasisty w takim ciężkim pandemicznym okresie. Czy są jakieś, spłynęły jakieś wyniki? Na tej podstawie można zobaczyć, jak wyglądało to zdalne nauczanie. Uczniom poszło lepiej, gorzej? Jak to w ogóle wygląda?
Ja nie mam informacji na temat wyników próbnych egzaminów. Należy jednak pamiętać, że próbne egzaminy organizowane w szkołach bardzo często odbywają się w różnych terminach, to po pierwsze, a po drugie odbywają się one najczęściej w trakcie prowadzących przez nauczycieli zajęciach i indywidualne podejście nauczycieli sprawia, że my nie mamy gremialnych wyników, takich, które są porównywalne z wynikami ogólnopolskimi. Ja mogę odnieść się do wyników ogólnopolskich z ubiegłego roku szkolnego i one nie odbiegały od wyników z lat poprzednich. Oczywiście są szkoły słabsze, są szkoły mocniejsze, mamy szkoły, w których te wyniki są lepsze, gorsze. Niemniej jednak nauczanie zdalne nie wpłynęło zasadniczo na zmianę tych wyników.
No zobaczymy, jak będzie w tym roku, bo jeszcze w styczniu mówiła Pani, w zdalnym nauczaniu nauczyciele nie są w stanie w pełni zrealizować podstawy programowej. Nadal Pani to podtrzymuje?
To prawda, ale nie zapominajmy, pani redaktor, że podane do i upublicznione informacje związane z zakresem materiału były nieco okrojone, a to oznaczało, że dzieci miały zawężony zakres materiału, który nie był objęty na egzaminem ósmoklasisty. I to też miało wpływ na ostateczny wynik. Z pewnością tak.
A to nie jest tak troszeczkę, mhm. Ja, to nie jest tak troszeczkę, że wiemy, że to zdalne nauczanie to w ogóle nie wyszło i rząd tak trochę ogranicza, bo teraz też nie jest, nie ma drugiego przedmiotu do wyboru, tego języka polski, matematyka i rząd tak stara się trochę zaklinać rzeczywistość i pokazać, że super, w wynikach wyjdzie wszystko super, tylko że egzaminy są okrojone i rzeczywiście ten ich wynik będzie chyba zafałszowany.
Tak, nie ma przedmiotu rozszerzonego. Tak, tak.
To też jest taka Pani opinia, czy odbiorę?
Pani redaktor, z pewnością, z pewnością tak, ale muszę powiedzieć, że od lat, i to co powiedziałam, ta tendencja wyników z egzaminu chociażby języka obcego w naszych szkołach podstawowych utrzymuje się na wysokim poziomie. Są szkoły, które osiągnęły wyniki ponad przeciętną, zarówno w województwie, jak i w kraju, a to świadczy tylko i wyłącznie o sprawnym edukowaniu młodzieży przez naszych nauczycieli. Ja chcę powiedzieć, że dla mnie ważne są wyniki naszych dzieci, ich kondycja i oddolnie, czyli tu w Bolesławcu, w naszych szkołach należy podjąć takie działania, które będą sprzyjać naszym dzieciom, ponieważ głównie chodzi o rozeznanie tych deficytów w szkołach, w klasach. W związku z tym my już od wiosny ubiegłego roku, a tak naprawdę do intensywnych prac przystąpiliśmy w tym roku szkolnym, zdecydowaliśmy się na pomoc jednego z ośrodków edukacji, którego nazwy tutaj nie będę wymieniała. I ten ośrodek edukacji pomaga kształcić i jak gdyby wyodrębnić te kluczowe kompetencje na poziomie wszystkich szkół. Co to znaczy? Może powiem potocznie. Trzy z naszych szkół podstawowych. Szkoła podstawowa numer dwa, numer trzy i numer pięć, która ma bardzo zróżnicowane wyniki egzaminów ósmoklasisty, przystąpiły do wspólnych warsztatów.
Mhm.
Spośród nauczycieli, grup nauczycieli w obrębie przedmiotów stworzyły się wzajemne grupy wsparcia, które się szkolą, które się wzajemnie wymieniają doświadczeniami. Nie chodzi tutaj o to, żeby wykazać, które z nich są lepsze, które z nich są gorsze. Chodzi o to, żeby wymienić się, żeby się razem szkoliły i żeby wymieniły między sobą doświadczenia, które tak naprawdę mają mają pomóc dzieciom.
Tylko żeby się razem szkoliły, ja, żeby się razem wspierały. To ja mam takie, to ja mam, mhm, to ja mam takie, mhm. Znaczy to, to, to ja mam takie pytanie, a wie Pani, że są takie klasy ósme, które od siódmej klasy y, ucząc się chemii nie miały ani jednego eksperymentu do dzisiaj i nie będą miały, bo puste są y, pracownie chemiczne. Pani wynosi tylko ze schowka, to się zmieni.
I to się zmieni. I to się zmieni. Mam nadzieję, to się zmieni.
A kiedy to się zmieni? Kiedy to się zmieni?
To się zmieni, pani redaktor, wtedy, kiedy będziemy mieli sprzęt, a taki sprzęt w ramach programu Laboratoria Przyszłości dotrze za kilka tygodni do naszych szkół, ale to się zmieni również wtedy, kiedy nauczyciele będą aktywnie uczestniczyli w warsztatach i będą aktywnie wyposażani w wiedzę, w te kluczowe kompetencje do prowadzenia zajęć.
O właśnie, to ja bym tutaj, ja bym się tu wtrąciła, tak. Ja bym się tu, ja bym się tu, ta, ja, ja bym się tu bardzo wtrąciła, tak.
To idzie dwutorowo, bo,
Ja, ja powiem o laboratorium.
bo chcę powiedzieć, pani, pani redaktor, tylko dokończę.
Mhm. To przepraszam, słucham.
Chcę powiedzieć, że wyposażenie szkół w narzędzia to jest jedno, ale teraz trzeba nauczyć się obsługiwać te narzędzia i wiedzieć, w jakim celu chcę je wykorzystać, czyli co chcę osiągnąć, dysponując nową technologią.
Dobrze, to ja mam od razu pytanie, czy pani wie, co to jest mikrokontroler z sensorami? Nie musi pani wiedzieć, pani wie.
Wiem, co to jest mikro, mikrokontroler z sensorami. Tak, wiem, co to jest.
Ja musiałam sprawdzić. To, to ja musiałam sprawdzić, bo to jest właśnie element, wytłumaczyli mi bardzo prosto, malutki komputerek, za pomocą którego można zbudować na przykład sterownik do akwarium albo komputer i to jest właśnie to, co mają szkoły zakupić.
Tak. Tak. Zgadza się.
Laboratoria przyszłości, duża nazwa, wydaje mi się, że pieniądze wcale nie takie duże, bo to trzysta złotych na ucznia idzie. No i właśnie moje pytanie, kto będzie te, te roboty, sterowniki do akwarium, zegarki elektryczne z dziećmi robił?
Tak.
Jak już one dotrą.
Drukarki trzy D.
Trzy, do drukarki trzy D, tak, sprzęt do nagrywania prelekcji i swoich osiągnięć, taki dla uczniów, kto to będzie z nimi robił?
Tak, tak. Będą to pracownie, pracownie robotyki. Będą to robić przeszkoleni nauczyciele. Pracownie robotyki będą służyć wszystkim uczniom, niezależnie od tego, jakiego przedmiotu będą się uczyć. Pani redaktor, trzysta złotych na ucznia, przeliczając dwa tysiące, ponad dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt uczniów, to siedemset osiemdziesiąt tysięcy złotych. Szkoły otrzymają zatem od stu tysięcy do dwustu tysięcy złotych na wyposażenie takich pracowni. I takie pracownie będą działać już od stycznia nowego roku w naszych szkołach i w takich pracowniach po przeszkoleniu nauczyciele będą korzystać z najnowszej technologii. A ja może powiem to z użyciem przykładów. No, Nauczyciel polonista, nauczyciel roku, który podaje taki przykład scenariusza lekcji, lekcji z języka polskiego pod nazwą Matematyka w sztuce. To są zajęcia dotyczące biografii i życia Leonardo da Vinci. I na tej lekcji będzie można wykorzystać przedmioty wydrukowane, czyli te, które zaprogramowane przez uczniów w formie wizualizacji trzy D będzie można wykorzystać i poprzez doświadczenie uczyć.
Pani Beato, brzmi, brzmi jak piękna baśń, której nie doświadczają uczniowie w ogóle. Wie Pani, jak wygląda nauka w szkole? Wykład, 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 kartkówka, wykład, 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 kartkówka. Ja dostałam taką informację, czym jest uczenie się, nauka od tutaj pani wychowawczyni. To jest, proszę sobie wyobrazić, obecność na lekcji, robienie notatek, które są bardzo ważne i uczenie się w domu. I pani mi mówi o laboratoriach przyszłości, a my jesteśmy w tym miejscu.
Pani, Pani redaktor, oczywiście zależy to od specyfiki przedmiotu. Ja mogę powiedzieć o przedmiotach ścisłych, chociażby o samej biologii. Ja uczyłam blisko dwadzieścia lat. Nieznane są mi takie metody, o których pani mówi, bo nauczanie jest dopiero skuteczne poprzez doświadczanie. Więc jeżeli będzie mógł nauczyciel wydrukować model serca, to będzie mógł, na przykład model serca, to będzie mógł w obrazowy sposób przedstawić dziecku budowę wewnątrz tego serca i potocznie zobrazować, na czym polega zawał serca. To takie potoczne słowa, zawał, udar mózgu, ale tak naprawdę dzieci nie wiedzą, na czym on polega. Zatem doświadczanie i nauka przez doświadczanie w mojej ocenie to jedyny punkt widzenia z założenia, który pozwoli dzieciom tak naprawdę doświadczać świata i pozwoli im w różnorodny sposób akceptować tą różnorodność, która ich otacza.
Ja się w pełni zgadzam.
Zatem nie ma innej szkoły niż szkoła przez doświadczanie.
Dobrze, to ona będzie w przyszłości, bo jak wiemy, laboratoria w przyszłości. Teraz mamy, co mamy, zakładamy, że idziemy w dobrym kierunku. Ja bardzo dziękuję za wywiad i za poświęcony nam czas.
Bardzo dziękuję.
Do widzenia Państwu, do widzenia Pani.
Dziękuję pani redaktor. Życzę wszystkiego dobrego.
Szczęśliwych, tak, szczęśliwych, zdrowych, spokojnych świąt wszystkim Państwu, Pani, wszystkim uczniom i nauczycielom.
Wzajemnie życzę Państwu, żebyśmy nie tylko przetrwali, bo przetrwać to ważna rzecz, ale ważne jest życie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.